Żeby nie być gołosłowną, to jest zbiór z jednego liliowca. Patrz zdjęcie wcześniejsze. To teraz proszę sobie wyobrazić, ile ja mam ślimaków w całym ogrodzie. Wyszłam przed chwilą i to są ślimaki, które najbardziej jakoś toleruję, tylko że nie są obrzydliwe. Plaga, po prostu plaga.
Niedziela. Odpoczynek oczywiście w moim ogrodzie. Zwykle jak wracam, to Krzyś pyta, odpoczęłaś? No właśnie. W czasie tego odpoczynku, Krzysiu, znalazłam dzisiaj takie oto prawdziweczki. Do złudzenia przypominają. Kolor ten sam. Malutkie, zgrabne, foremne. Tylko robią mi wielkie szkody. To są właśnie te pomrowy. Te pomrowy, które potrafią w ciągu jednej nocy, o właśnie tu jeden się uaktywnił, tak podąża w kierunku drugiego, w celach nie wiem jakich, ale mnie to już nie interesuje. Natomiast ja przy zbieraniu tych ślimaków odczuwam takie obrzydzenie i wstręt, że najchętniej to bym je zadeptała, <laughs> ale z kolei one są na tyle duże i mięsiste, że <laughs> raczej tego na pewno robić nie będę. Raz spróbowałam i pamiętać będę na wieki. Także kończy się tym, że je zbieram do wora i wynoszę na śmietnik. Wyobraźcie sobie, ile takich pomrowów jest w całym moim ogrodzie, jak ja w ciągu parunastu minut zbieram 10-15. Obrzydliwe, fu.